W życiu każdego z nas zdarzają się nielubiane, ale jednak bardzo potrzebne, a nawet konieczne chwile. Po wjeździe do Jerozolimy, jak mówiliśmy w ostatnią niedzielę, Jezus miał świadomość, że jako człowiek z krwi i kości przeżyje w ciągu kilku najbliższych dni straszne chwile. On wiedział, po co przyjechał do Jerozolimy. Wiedział, że czeka go koszmar umierania. Teraz moja dusza jest w trwodze. I co mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny? Przecież dla tej godziny przyszedłem. Tak mówił do swoich uczniów. Czytamy o tym w Ewangelii Jana w dwunastym rozdziale. Tak to jest, że w naszym życiu powinniśmy liczyć się z takimi chwilami, które nachodzą, przychodzą, zdarzają się i trzeba im stawić czoła i trzeba przez nie przejść z godnością. Wiele rzeczy dobrych w naszym życiu jest uwarunkowanych jakąś ceną, którą trzeba zapłacić. Aby co miesiąc otrzymywać wypłatę, trzeba pracować. Aby zdobyć medal w mistrzostwach sportowych, trzeba trenować. I to jak? Aby zebrać plon, trzeba dokonać zasiewu. Aby dobrze ukończyć studia, trzeba się pilnie uczyć, a nie bimbać. Każdy z tych warunków jest jakiegoś rodzaju wymaganiem, jest jakimś ciężarem, jakąś przykrością, jest poświęceniem. A co trzeba robić, żeby otrzymać życie wieczne, żeby żyć wiecznie? Mm, mówimy, nic nie trzeba robić, bo Pan Jezus wszystko za nas zrobił. Tak, chwała Mu za to, że On złożył swoje życie w ofierze za nasze grzechy, aby nas przyprowadzić do Boga, aby nam umożliwić ten cudowny start do nowego życia. To dzisiaj świętujemy, dzisiaj się z tego cieszymy, choć to jest wieczór, który chcemy raczej przeżywać wewnętrznie, przeżywać z namysłem, z rozmyślaniem nad sensem tego Jego dzieła.
Co trzeba zrobić, aby żyć wiecznie? Trzeba uwierzyć w Jezusa Chrystusa, odpowiecie. Ale ja dzisiaj chciałbym jeszcze o czymś powiedzieć, co wiąże się bardzo i od czego zależy to, abyśmy naprawdę żyli wiecznie. Ewangelia Jana, dwunasty rozdział, dwudziesty czwarty i dwudziesty piąty werset. Jezus te słowa wypowiedział na okoliczność Jego śmierci, Jego umierania. A my spróbujemy dzisiaj z tego wziąć też ważną wskazówkę i dla nas. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarnko pszeniczne, które wpadło do ziemi, nie obumrze, pojedynczym ziarnem zostaje. Lecz jeśli obumrze, obfity owoc wydaje. Kto miłuje życie swoje, utraci je. A kto nienawidzi życia swego na tym świecie, zachowa je ku żywotowi wiecznemu. Prosty obraz, którego Jezus użył, to obraz ziarnka pszenicy. Nie wiem, czy kiedyś zastanawialiście się, jak jest zbudowane ziarno pszenicy. Bardzo prosta budowa. Zasadniczo można wyróżnić jakby trzy części składowe ziarnka. To jest zarodek, to jest bielmo, czyli ta duża, największa część, no i łuska, ta zewnętrzna część ziarna. Ciekawe, że zarodek tego ziarna to zaledwie trzy procent jego całości. Natomiast to bielmo skrobiowe to aż osiemdziesiąt do osiemdziesięciu pięciu procent. No i reszta to jest ta łuska, ta obudowa. I Pan Jezus użył tego obrazu, aby zilustrować, by pokazać wielki sens obumierania, że to ziarnko, aby mogło wydać plon, musi najpierw obumrzeć. I w tym wypadku obumieranie nie jest zjawiskiem negatywnym, zauważcie, nie jest jakąś tragedią, nie jest jakimś końcem, nie jest rozpaczą, nie jest nieszczęściem, lecz wręcz odwrotnie, jest błogosławieństwem.
Bo gdyby ziarnko nie obumarło, to zostanie tym, czym jest i tyle. I nic więcej z tego nie będzie. Natomiast jeśli obumrze, to wyda obfity owoc. To jest też dobra ilustracja, jak już wspomniałem, do tego, co musi się stać z każdym z nas, jeśli chcemy żyć wiecznie. Jeśli chcemy Bożego życia w nas. To nie wystarczy tylko, że ot, wyznaliśmy wiarę w Jezusa Chrystusa i to wszystko, bo właśnie ta wiara w Jezusa Chrystusa potrzebuje znaleźć praktyczne przełożenie na różne zjawiska i procesy, które muszą się odbyć w naszym życiu, abyśmy żyli na wieki wieków. Ba, nie tylko żyli, ale też wydali owoc, bo przecież chodzi o owoc w naszym życiu, drodzy przyjaciele. I to jest bardzo fajna ilustracja, bo zarodek, ta najmniejsza część ziarna, to jest nasz duch. Nieraz to mówimy, że wszystko Bóg zaczyna od naszego ducha. Nasz duch zostaje pobudzony do życia i od niego zaczyna się oddziaływanie na te osiemdziesiąt pięć procent. Bo skorupa na razie zostaje jaka jest, taka jest, do grobu pójdzie, ale te osiemdziesiąt pięć procent, twoja wola, twój rozum, twoje uczucia, to wszystko musi być przemienione na obraz Jezusa Chrystusa. Musi być poddane procesowi obumierania, aby z tego pojawiło się nowe życie. Jezus Chrystus we mnie i w tobie. Czy to jest jasny obraz? Abyśmy wzrośli, abyśmy wydali owoc trzydziestokrotny, jak to mówił Jezus, sześćdziesięciokrotny, a nawet stokrotny, potrzeba wcześniej obumrzeć. I Pan Jezus powiedział, kto miłuje życie swoje, utraci je, a kto nienawidzi życia swego na tym świecie, zachowa je ku żywotowi wiecznemu. Myśl jest następująca. Jeśli ktoś kurczowo trzyma się tego swojego życia, tych swoich wartości, swoich pomysłów, swojego sposobu działania, postępowania, swoich doświadczeń, jeśli to chce zachować, ten swój stan posiadania, to co uzyskał, co wypracował, co dostał w spadku, jeżeli to, to tak bardzo jest dla niego wartościowe, że tego się trzyma i tego nie popuści, to to któregoś dnia straci. To tak jakby rolnik mówił, takie piękne ziarenko, nie wrzucę go do gleby, Jest takie śliczne, zostanie w domu. No i zostanie na forever. Ale jeśli wrzuci, jeśli wrzuci ziarno, wrzuci nasienie, to to nasienie musi obumrzeć, ale z niego wyrośnie, wyrośnie nowa roślina, która wyda owoc. I Pan mówi, jeśli ktoś podejdzie do swojego życia bez tego zakochania w sobie, tego skupiania się na sobie, zwróci się ku Panu, uwierzy w Niego i odda siebie, złoży siebie w ofierze, zaprze się samego siebie, weźmie krzyż, podda się woli Bożej, podda się działaniu Bożemu, ulegnie kierownictwu Ducha Świętego, odwróci się od grzechu, umrze dla świata, dla tego starego życia, to wtedy to życie zachowa ku żywotowi wiecznemu i jeszcze przyniesie obfity plon. Dzisiaj rozważamy, wspominamy śmierć Pana Jezusa na krzyżu Golgoty. I gdy myślimy o krzyżu, to trzeba między innymi powiedzieć to, że krzyż rzuca nam wielkie wyzwanie. Krzyż Jezusa Chrystusa jest wielkim wyzwaniem dla każdego z nas. Bo Biblia mówi, że ci, którzy należą do Chrystusa Jezusa, co zrobili? Ukrzyżowali ciało swoje wraz z namiętnościami i żądzami. Jeśli myślisz o krzyżu poważnie, o krzyżu Chrystusowym poważnie, jeśli chcesz z niego skorzystać, jeśli chcesz należeć do grona Jego uczniów, to Biblia nie daje nam tutaj żadnej innej opcji, tylko ukrzyżowanie samego siebie ze względu na Jezusa Chrystusa. Trzeba nam, bracia i siostry, wziąć krzyż. Swój krzyż, nie Jego krzyż. On swój poniósł z godnością. On złożył swoje życie w ofierze i my dzisiaj o nim wiemy, że siedzi w chwale, śpiewaliśmy przed chwilą pieśni. Jest królem, jest Panem, już więcej nigdy nie będzie umierał. Żyje na wieki wieków. Ale On powiedział tak do nas: jeśli kto chce pójść za mną, niechaj się zaprze samego siebie i bierze krzyż swój na siebie codziennie i naśladuje mnie. Kto bowiem chce zachować duszę swoją, straci ją. Kto zaś straci duszę swoją dla mnie, ten ją zachowa. Mamy tu powtórzenie tej samej ważnej myśli, którą już wcześniej przeczytaliśmy. Tam mowa była o życiu, a tu mowa o duszy.
Że nie wolno, że trzeba wreszcie z tym skończyć, że tak chcemy zachować samego siebie. Niechby ta Wielkanoc roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego pierwszego stała się takim czasem, kiedy wreszcie damy na krzyż różne nasze namiętności, różne nasze pomysły, różne nasze sposoby działania, kiedy wreszcie posłuchamy wezwania naszego Pana, który mówi, że trzeba nam się zaprzeć samych siebie i wziąć swój krzyż. Po co wziąć swój krzyż? Co to znaczy wziąć swój krzyż? Nie, że sobie wystrugać jakiś krzyż i nosić swój, tak jak Jezus niósł na Golgotę swój. Wziąć swój krzyż to znaczy wziąć to, co ma umrzeć w tobie, to, co musi być ukrzyżowane i uśmiercić to ze względu na Jezusa Chrystusa, żeby się z Nim utożsamić, żeby wejść w ten sam rytm, tę drogę, którą On przeszedł. Alternatywa w tym wypadku jest zupełnie oczywista. Czytamy w drugim Tymoteusza dwa jedenaście, prawdziwa to mowa. Jeśli bowiem z Nim umarliśmy, z Nim też żyć będziemy. To jest oczywiste i nie ma tutaj żadnej jakiejś innej opcji. Albo z Nim umarliśmy i z Nim będziemy żyli, albo z Nim nie umarliśmy, zachowaliśmy swoje życie, ucharakteryzowaliśmy się na chrześcijan, przyjęliśmy chrzest, ładnie wyglądamy, w chórze dzisiaj nawet zaśpiewamy, w wieczerzy pańskiej weźmiemy udział, pochodzimy sobie do kościółka, albo online pobędziemy z kościółkiem i tyle. I nic z tego nie będzie. Nie będzie Królestwa Bożego, nie będzie chwały. Bo jeśli z Nim nie umarliśmy, to też z Nim nie będziemy żyli. Czy to jest jasne? To jest straszne, no nie? To jest okropne. To jest krzyż, to jest umieranie. To jest zapieranie się samego siebie. To jest branie po kolei różnych rzeczy codziennie i dawanie to na krzyż. To musi umrzeć, to musi we mnie umrzeć. Ta skłonność musi we mnie umrzeć. To moje zamiłowanie do tego, co w tym świecie, musi umrzeć. Tak mówi Pan. I alternatywa jest tylko taka. Albo umrę i będę żył z Jezusem na wieki wieków, albo nie umrę, zachowam swoje życie, zachowam swoją duszę. Ocalę. Inni tam pokutują, inni płaczą, zmieniają całkiem swoje życie, a ja nie musiałem specjalnie nic zmieniać. Mi się udało.
Udało się, że nie, nic nie obumarło prawie ze mnie, ze mojego życia, z moich dawnych kolegów, przyjaciół, z mojego sposobu spędzania wolnego czasu, z moich pasji różnych i tak dalej. Jak coś lubiłem, tak dalej lubię. Jak dam, kiedy w świecie grzeszyłem, tak dalej grzeszę, tylko tak teraz bardziej uważam, żeby mnie nie namierzyli. I tyle. Jeśli tak, to zachowasz swoje życie. Aż do grobowej deski zachowasz swoje życie. Tylko że nie będzie życia z Panem, nie będzie Królestwa Bożego, nie będzie chwały. Co w nas powinno i co musi umrzeć, abyśmy żyli? No to każdy z nas już wie. To już Duch Święty różnym osobom różne rzeczy mówi, bo nie wszyscy jesteśmy tacy sami, bo różne mamy skłonności, różne mamy zaszłości. I to każdy z nas powinien usłyszeć i rozpoznać. Oczywiście Biblia sporo na ten temat mówi. W liście do Kolosan w trzecim rozdziale, w piątym wersecie, szóstym. Zadajcie zatem śmierć temu, co w członkach ziemskie. Mam na myśli rozwiązłość, nieczystość, zmysłowość, złe pragnienia i zachłanność równoznaczną z bałwochwalstwem. One to ściągają Boży gniew na nieposłusznych synów. Takich miejsc w nauce apostolskiej jest więcej. Jak czytamy, to gdzieś nam się to odzywa w duszy. O, to o mnie. O, to ja też muszę się z tą sprawą uporać. I niechby te święta były takim czasem, kiedy naprawdę poważnie podejdziemy do kwestii umierania dla grzechu, uśmiercania tego, co w naszych członkach jest ziemskiego, jak przeczytaliśmy. To, co wyróżnia i co będzie na wieki wyróżniać prawdziwych naśladowców Jezusa Chrystusa, to jest to, że poznając Jezusa Chrystusa, poznając Jego chwałę, ale też to, czego dokonał wśród nas, nie tylko koncentrują się tacy wyznawcy Jezusa prawdziwi na tym, że On zmartwychwstał, jest zwycięzcą, ale nie omijają też tego umierania dla grzechu, umierania dla świata. W objawieniu świętego Jana w dwunastym rozdziale mamy odkryty taki rąbek nieba. I co tam w niebie jest mówione? I usłyszałem donośny głos w niebie mówiący: Teraz nastało zbawienie i moc i panowanie Boga naszego i władztwo pomazańca Jego, gdyż zrzucony został oskarżyciel braci naszych, który dniem i nocą oskarżał ich przed naszym Bogiem. A oni zwyciężyli go przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego i uwaga, do tego zdania zmierzałem, i nie umiłowali życia swojego tak, by raczej je obrać niż śmierć. Czy to zdanie jest zrozumiałe dla nas wszystkich? To jest dylemat, to jest wyzwanie, przed którym stajemy my dzisiaj, bracia i siostry. Przed którym staje każdy z nas każdego dnia. Gdy nasza stara natura domaga się, żeby ją zostawić w spokoju. Chce żyć. Chce żyć ona, ona nie chce iść na krzyż. Ale ci, którzy należą do Pana, oni nie umiłowali swojego życia aż tak bardzo, żeby je bardziej obrać niż śmierć. Prawdziwi wyznawcy, naśladowcy Jezusa Chrystusa to tacy, którzy patrzą na Niego, patrzą Wielki Piątek, wspominają, jak On z godnością stawił czoła temu wielkiemu wyzwaniu i poszedł na Golgotę. Dał się ukrzyżować. Prawdziwi wyznawcy patrzą na Niego i serce im rośnie i mówią: Jezu, ja też chcę umierać. Nie w takim sensie jak Ty, bo nikt z nas tak nie będzie umierał jak On. Jego śmierć jest absolutnie wyjątkowa, bo Jego śmierć to śmierć zastępcza, to śmierć za nasze grzechy. To my powinniśmy umierać w takim znaczeniu, że ponieść śmierć na wieki wieków. On zapłacił tę cenę. Jego śmierć jest inna niż nasza. Nasza śmierć natomiast, nasze umieranie, to jest oddanie tego wszystkiego, co związane ze światem, tego wszystkiego, co było powodem, co jest powodem naszego upadku, co oddziela nas od Boga. Oddanie tego na krzyż. Na tym polega nasze umieranie. I my dzisiaj do tego was serdecznie zachęcam, apeluję, abyśmy w tę Wielkanoc otworzyli się bardziej na tę myśl, zwrócili na nią większą uwagę. Nie przechodzili nad tym tak do porządku, tak pobieżnie, tylko rozpamiętali tę sprawę, rozważyli tę sprawę. I dzisiaj, gdy będziemy przystępować do Wieczerzy Pańskiej i w ogóle, gdy będziemy kolejne dni czytać Słowo Boże, myśleć o naszym naśladowaniu Jezusa Chrystusa, żebyśmy tego nie pominęli. Bo tylko wtedy, jeśli z Nim umrzemy, z Nim będziemy żyć.
Tak? Jest to jasne? W ten sposób prawdziwie możemy oddać Mu chwałę. W ten sposób prawdziwie możemy uczcić Jego śmierć, którą dzisiaj wspominamy. W ten sposób możemy naprawdę uhonorować Go za to, co On dla nas zrobił. Gdy powiemy i to naprawdę będziemy przeżywać: Panie, ja też chcę umierać dla tego grzechu, dla świata, dlatego, że Ty umarłeś, Ty mi otworzyłeś drogę, Ty mi umożliwiłeś przebaczenie wszystkich moich grzechów, to ja nie chcę już do nich wracać. Chcę Cię naśladować. Biorę krzyż i daję te, to wszystko, co jest we mnie ze starego życia, daję to na śmierć. Krok po kroku, dzień po dniu, aż wszystko umrze. A gdy ziarno obumrze naprawdę, wyda plon, wyda owoc. Powstańmy do modlitwy. Panie Jezu, Ty powiedziałeś nam w swoim słowie, że umierając za nasze grzechy, idąc na krzyż, wyznaczasz i nam drogę. Drogę umierania, umierania dla grzechu, dla starego życia, dla tego świata. Dziękuję Ci dzisiaj serdecznie za to, że użyłeś tej prostej ilustracji ziarnka pszenicznego, poprzez które nam pokazałeś, że w tym umieraniu jest coś bardzo wartościowego i podniosłego, że jest nadzieja na to, że będzie wspaniały plon. I tak jak ziarnko wrzucone do ziemi obumiera, aby wyrosnąć i pomnożyć, pomnożyć tę ilość, tak my dzisiaj, Panie, zwracamy się do Ciebie i prosimy, abyś pomógł nam przez Ducha swego Świętego odkryć to wszystko, co w nas musi umrzeć, co musi obumrzeć, co już nie ma prawa życia, co musi zginąć, rozłożyć się, aby mogło się pojawić nowe życie, owocne życie, życie, które przyniesie Tobie chwałę, które nam przyniesie pożytek. Modlę się o to, aby ta prawda Twojego słowa o ziarnku obumierającym, aby przynieść owoc, aby wyrosnąć, aby ta ilustracja utkwiła dzisiaj w naszych sercach i każdego dnia nas zachęcała, pobudzała do tego, żeby tak się działo z nami, z naszym życiem, z naszą duszą, z naszą przeszłością. Proszę o to.
Ty możesz to sprawić. Ja tego nie potrafię. Ja nie jestem w stanie nikogo z braci i sióstr, ani nawet samego siebie doprowadzić do tego pełnego obumierania. Dlatego Ciebie dzisiaj błagam, abyś przez swego Ducha Świętego nas do tego pobudził i nas poprowadził. Poprowadź nas, poprowadź, byśmy mogli zaśpiewać z Panem umierać, dla Niego żyć, może większego, co nadto być. Hmm. To naprawdę jest wielkie. I ja chcę dzisiaj, na okoliczność tych świąt, które zaczynamy, chcę tego doświadczyć pełniej niż do tej pory. I chcę tego doświadczyć do końca, a nie połowicznie. Nie chcę być na wpół zgniłym nasieniem, z którego nic nie wyrasta, które wprawdzie już zaczęło obumierać, ale też nie obumarło całkiem tak, żeby wyrosło nowe. Modlę się o to dla każdego z nas. Niech się tak stanie, Panie, że będziesz miał chwałę. A my, jeśli umrzemy z Tobą, to z Tobą też żyć będziemy. Amen.